Wibracja dnia na wtorek, dwudziestego trzeciego siódmego dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Wibracje budujące to piątka, siódemka, ósemka. Natomiast wibracja docelowa to jedenastka bądź dwójka w księżycu malejącym. I cóż to wszystko, o czym to wszystko nam może powiedzieć? Przede wszystkim dzisiaj będzie dobry dzień na to, żeby wypięknieć. Dzisiaj możemy chodzić na randki, dzisiaj możemy flirtować, dzisiaj możemy gdzieś tutaj powiedzmy próbować swoich sił w tejże materii, ale też tego dnia trzeba będzie zadbać o to, żeby nie zdradzać jakichś swoich sekretów, szczególnie w pracy. W sensie takim, że jeżeli coś się dzieje w naszym związku, nie jest to temat dla koleżanek. Jeżeli coś się dzieje w naszej rodzinie, w naszym partnerstwie, też dzisiaj lepiej o tym nie mówić, bo tutaj powiedzmy nie będziecie dzisiaj mieli szczęścia do uszu. Jak się gdzieś tam wyżalicie, to niestety powiedzmy możecie to usłyszeć za jakiś tam powiedzmy czas w zupełnie innym kontekście. Natomiast też dzisiaj jest taki dzień na to, żeby zadawać mądre pytania, że jeżeli na przykład ja mam kogoś o coś poprosić, to jest mi głupio, jest mi niewygodnie i tak dalej. Ale jeżeli ja kogoś zapytam, jak ty byś to zrobił, jak ty byś to zrobiła, to ta osoba czuje się wyróżniona. Ta osoba wchodzi w powiedzmy, a w odczucie bycia, że tak powiem, autorytetem w jakiejś tam powiedzmy sytuacji, więc te osoby będą się chciały wykazywać. Dlatego też dzisiaj pytajcie ludzi o mądre rzeczy, pytajcie ludzi, jakby sobie powie, po, poradzili w jakiejś tam powiedzmy sytuacji, a uzyskacie bardzo dużo powiedzmy, a że tak powiem, wiedzy, et cetera. Natomiast też dzisiaj dobrze byłoby posprzątać dom, dobrze byłoby posprzątać mieszkanie, a mamy tutaj powiedzmy w numerologii układ piątki, jedenastki, tutaj wtedy jest dobry czas na to, żeby troszeczkę poczyścić ściany z ich pamięci. Jeżeli działo się w ostatnich tygodniach, a nie za dobrze w waszym domu, były smutki, były powiedzmy jakieś nieporozumienia, to tutaj dzisiaj dobrze byłoby zapalić odpowiednią świeczkę, dobrze byłoby zapalić odpowiednie kadzidło do tego, żeby troszeczkę tą przestrzeń poczyścić i pouziemiać. Chyba że chcielibyście Państwo coś w mieszkaniu poprzestawiać, to you're welcome, dzień dobry, zalecam, popra- e, zalecam, pozdrawiam, a dzisiaj też takowe rzeczy warto powdrażać do swojego otoczenia. Natomiast jeżeli jesteście Państwo ciekawi kolejnych nowych treści ezoterycznych, numerologicznych, to zapraszam serdecznie do, na dobra wróżba kropka p l, a tam oczywiście spotkacie mnie i moją numerologię, a ja się nazywam Sylwester Chordecki i życzę Państwu miłego dnia i do zobaczenia.